Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. Dziś w nieco innej scenerii będę recenzował dla Was yerba mate argentyńską La Hoja, którą mam nadzieję widzicie napis dosyć wyraźnie i potraficie sobie wyobrazić, jak chciałem go przeczytać na początku. Do, dosyć wulgarnie by to brzmiało, więc sprawdzałem i dobrze, że sprawdziłem La Hoja. Jest to yerba mate argentyńska, tak jak wspomniałem, w elaboradzie, w związku z czym powinna się składać z około siedemdziesiąt procent właśnie patyczków i siedemdziesiąt procent listków, przepraszam, i trzydzieści procent patyczków. Oprócz tego o opakowaniu można powiedzieć, że jest w kolorach kojarzących się z muzyką jakby reggae, w związku z czym dla wielu osób będzie to pozytywne skojarzenie. Zielony stanowi oczywiście ostrokrzew paragwajski element i jeszcze o opakowaniu można to powiedzieć, że zawiera informację żywieniową. Yerba ta zawiera duże ilości witaminy B sześć, tiaminy, niacyny i witaminy C. Ponadto zawiera całkiem sporo kofeiny, ponieważ jest zero przecinek czterdzieści dwa grama na pięćset mililitrów napoju przyrządzonego z wody i o temperaturze około siedemdziesięciu stopni. Także opakowanie też nam sugeruje temperaturę wody od razu. No i właściwie co można o nim jeszcze powiedzieć? Znajduje się informacja na nim, taki mały znaczek, żeby smakować z nią chwilę po prostu. Tak jak delicje się reklamują, tak tutaj widać Argentyńczycy podobnie podchodzą do, do smakowania chwili. Zapach. Zapach jest dosyć delikatny, nie czuć dymności, co byłoby cechą charakterystyczną właśnie dla yerb argentyńskich i, i nie wyróżnia się za bardzo niczym specjalnym. Tak, jest on delikatny, być może taka yerba właśnie też będzie miała dosyć łagodny smak. Zobaczymy właśnie za chwilę, jak będzie ona smakowała.
Tak jak wspominałem, mamy tutaj do czynienia z elaboradą, czyli powinniśmy mieć około siedemdziesiąt procent listków i około trzydzieści procent patyczków. Jak widzimy, jest tutaj całkiem dobrze zachowana ta proporcja tak na oko. Yerba dosyć drobno zmielona, co może mieć wpływ na intensywność smaku, ale także na utrudnienie picia jej poprzez niektóre typy bombi. Wszystko zależy od naszego jakby doświadczenia i umiejętności. Ale wygląda na taką zwykłą elaboradę. Patyczki się zgadzają, listki się zgadzają, pył też, nie ma żadnych niepotrzebnych elementów, jakichś śmieci nie widzę.
Kolor dobrze wysuszona, dobrze wyleżakowana ta yerba, tak wygląda ten kolor.
Czas na ocenę smaku Yerba Mate La Hoja, jednak zanim do tego przystąpię, powinienem y, powiedzieć co nieco o procesie produkcji tej yerby, ponieważ czterdzieści procent jakby surowca leżakuje przez okres dwunastu miesięcy, natomiast pozostałe sześćdziesiąt procent surowca jest poddawane procesowi szybszego suszenia, który trwa czterdzieści dni. W związku z czym yerba ta ma uzyskać dosyć intensywny smak poprzez właśnie tą część długo leżakowaną, a jednocześnie ta krócej, szybciej suszona ma też jakby intensyfikować go. Połączenie zaś tego ma w ogóle nas jakby, no można powiedzieć, ściąć z nóg. Yerba ta zawiera dosyć dużo kofeiny i za chwilę zobaczymy, jak to właśnie ma przełożenie na smak. Tak, yerba ta jest dosyć intensywna. Komary nie dają mi spokoju. Yerba ta jest dosyć właśnie intensywna. O, to nie komary, meszki. Yerba ta jest dosyć właśnie intensywna. Mm, pobudza całkiem dobrze. czterdzieści, zero czterdzieści dwa kofeiny, jeśli dobrze pamiętam, to jest całkiem sporo. Ciekawe, yerba ta jakby jest bez poczucia dymu. Nie czuję tutaj jakby tego właśnie smaku dymu, no to jest cechą typową dla yerb jakby argentyńskich, jednak gorycz, jaka jest uzyskana poprzez proces leżakowania, jakby całkowicie zastępuje ym, właśnie goryczkę dymu. W związku z czym yerba ta jest raczej yerbą gorzką, której bym nie polecił początkującym, ponieważ powiedzą, że smakuje jak jakby wywar z petów, co przed chwilą powiedziała nawet moja dziewczyna. I yerba ta jest dosyć intensywna i posiada głęboki smak, w związku z czym poleciłbym ją wszystkim koneserom. Warto ją kupić, ponieważ kosztuje tylko dwadzieścia pięć złotych za pół kilograma, a jest po prostu yerbą jakby ciekawą. Także no to by było chyba na tyle o tej yerbie, w związku z czym polecam ją właśnie dla, dla osób, które piją yerbę dosyć regularnie. Także do kolejnego filmiku, dzięki, cześć.